House music.
Koniec youtuberskiej dyskoteki. Trzeba zaczynać odcinek. W ogóle światło jest jakieś dziwne na tej kamerce. dziewiąta trzydzieści na zegarze. Ja się przywitam. Halo, halo, witam youtuberów, Brudny z tej strony. Widzicie tą rangę, widzicie, co, widzicie co tu się dzieje. Komendant dalej y, gości. Po spadku ostatnim, na jubileuszowym odcinku setnym, równiutko. Piękna sprawa. Mówię sobie na setnym, to już pewnie będzie global dawno. Ile można to wbijać, mówię sobie easy będzie, seria cała. No ale tak to jest, o, podgłośnie gierkę jeszcze. Tak do dwustu odcinków yy, celuję, żeby wbić to gówno. Yy, I co jeszcze mam powiedzieć? I tyle, i arsenału szukam. Szukam, moi drodzy, z randomami, bo Polacy coś tutaj zawodzą o tej godzinie. Bez Miraża, Inferno, Dust, Keszyk. Zielony przycisk, o, jeszcze do ładowarki, laptopa podłączę. I tyle. I formalności, o właśnie, like, subek z dzwonkiem, komentarz, co tam chcecie, róbcie, co, co za słuszne uważacie, do grupki wbijajcie, o. To już musicie zrobić, koniecznie. No i tyle. Kieszando. Siema panowie. Hello?
Hello.
Zdzisław, siema.
Siema.
Sie, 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 siema.
Siema, siema.
Sie, siema. Nice, go, go, go.
Nice.
Go.
Nice.
Dawaj U S P K. Patrzcie te tapy. City clear.
two B, two A, two A.
One is here, here.
Fence.
Don't fight, guys.
O kurwa. Niepotrzebnie. Low H P one. Half H P last.
Last is car.
City, city, city.
W ogóle ręka mi się do blatu klei. Nie, mam nieumyty blat, kurwa, jestem niechlują, brudasem, nie? Klei mi się i nie mogę myszki, myszki kręcić tutaj po blacie ręką. Dawaj, gościu, kurwa.
Go A, go A.
Jedziemy normalnie. No, what? Doors. Nic nie patrzy ten siusiak jest ze mną, co jest, ty. No. O, zdążyłem zaplantować, nawet nie wiedziałem. To nie był smi orange? Oj chuj. Maybe push main one. Thank you.
Ula la.
Nice. One slow, one B.
Misiu, nie wychylaj tak ze...
Main, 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 main. fifty H P.
na mnie, proszę cię.
Nice. Wait, wait, yellow.
Help me on middle.
One B.
One low H P middle.
Car and forklift.
Don't die, green, don't die.
Go B, go B.
Yeah. Po chuj wychylałeś, miałeś fejkować to, chłopie.
Fuck.
O Boże, te komendanty. Ja bym ich przepuścił.
Heaven, heaven.
Dobrze, Zdzisław, piękna sprawa.
Nice.
Zdzisław to jednak Zdzisław, nie?
Open, open.
Pit and forklift. Go, go, go.
Heaven.
Two side, two side, push, push.
Nice. Car.
Nice.
Good jobs.
Yy, mid. Very nice.
Nice.
Good job.
Dobrze, git. Dawaj A W P.
Good jobs.
Górzops, tak, dokładnie, to miałem na myśli.
Good job, team.
Górzops.
Side. Nice.
Short, short.
Don't peek, don't peek.
Ten?
Main, someone's main, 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 main.
Main.
A, o. <laughs>
Wait, wait.
Ten jest przy mainie niebieski, on nic nie ogarnia, nic, on się skrada, kurwa, z respa, nie patrzy na nic. Najlepsze to jest, że on ma najwięcej fragów, nie? Dawaj, jedzie.
Side more.
Kurwa, keba nie miałem.
What the fuck, low H P.
Go! Pierdolę, on ciągle stoi w tym, na tym mainie.
I can't.
Po co, chłopie? Mówi taktyki i stoi w miejscu. I can flash, yeah?
Wow, close. Go, go, go. Ok.
Squeaky, uh, uh, went, vent, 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 vent.
Gdzie kurwa? Dead?
Good job.
Sorry.
Get the bomb, please. Get the bomb.
Yeah, yellow.
Heaven, блядь.
Yellow, come on. Get the bomb.
What is your problem?
Man, take the bomb and plant.
Man, shut the fuck up, shut the fuck up.
Heaven.
Take the bomb and plant, man.
O jebany. Heaven.
I have one enemy from vent, so shut the,
You're back, you're back.
O!
shut the fuck up.
Shut the fuck, shut the fuck, shut the fuck. A, przegraliśmy, tak? Nie. Co jest z nim?
He's coming.
What? Co on odwala, ty? Co on odwala? Co on odwala? Aha. Okej. Z takimi ludźmi wbijamy globala. Dziękuję bardzo. Dead B.
Blue, plant the bomb, blue, plant the bomb. Plant the bomb, blue.
Look side.
Blue, plant the bomb, what the fuck are you doing?
Hitted. City hitted.
O, to nieźle mnie wysterował. Heaven dead. O, co wychylają?
He's low. City, city. Low. twenty H.
Dead one? Nice.
Nice.
Ło! piętnaście, o, trochę nadrobiłem. Dobrze. Po C T jeszcze nie spieprzyć tego i może coś z tego będzie. I go away. O Boż.
Beside. He took bomb.
O i sam się zostałem. Dobra. Wyjaśniam ich.
Checkers.
Kur! Już na głowie miałem! Sandał jakiś mnie robił. Po co smokujesz? Przecież my to raszujemy, chłopie. I ja walę. One, two, three, go. Guys! Nie wiem, oni są jacyś kurwa z innego świata, nie?
B one.
After headshot. Chodźcie, idziemy. Panowie.
O, niebieski, co ty kombinujesz? O, już nie masz defa, już chyba... Chyba nie pójdzie to już, nie pojedziesz. One B, smoke B. B.
Coming B.
Nawet jednego nie zabiłem, no, B. Patrzcie tego nexta, patrzcie, on jest wychylony na cały ten i jeszcze kuca. Patrzcie to. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Jak można grać na takich rangach w taki sposób? Lolo. Nice.
Something main?
Nice.
Tak trzeba grać z nimi, widzę, raszować, bo nie ogarniają wtedy.
A. Going sc- Nice.
I da się ugrać, patrzcie, pięciu nas przeżyło. Jakim cudem? Ale laguje. Nie ma szans tego ugrać. Oni wchodzą na B, tamci mówią info, w ogóle jak już jest paka zaplantowana. Tamci są jeszcze oddzieleni smokami, wszystkim flashują, granaty rzucają. Bez szans, bez szans.
At some point you need to give info, guys.
Go, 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 go. No właśnie tam, chłopie, no. Ej, on jest jakimś nieogarem, bez kitu, on nic nie wie w tej grze, nie? One mid, main, main mid.
Low H P one.
One is side, A side.
I go, o. Ten nam wejdzie pewnie na plecy zaraz z tych wentów, nie?
Who was low?
Me.
Dobra, trzeba się pospieszyć.
One can be quad.
Quad. Highway, highway.
What? Zlagowało mi na sam koniec, nie? Laguje ta gra wtedy, kiedy się akcja dzieje. <laughs> No ale nic, no co, i tak byśmy pewnie przegrali, no więc tak to jest. dwadzieścia, no trochę nadrobiłem tymi fragami.
Oh, we got a toaster.
Zaraz spadnę z komendanta. O, skrzynka chociaż. Ta seria to się powinna nazywać chyba od Golda cztery, jak zaczynałem. Nie, od y, Silvera cztery do Silvera jeden, nie? Co ja miałem powiedzieć? I do formalności zapraszam, do grupki, do tych wszystkich rzeczy. No, tyle, moi drodzy. Tak się gra z randomami do globala. Takie rzeczy się dzieją. To jest norma. Zaakceptowałem to. dwieście odcinków. Może global będzie. Nie wiem, nie obiecuję. No, odmeldowuję. Miłego dzionka życzę, deszcz pada. Na razie, nie wiem, co ja gadam. Język mi się plącze. Pierdzielę, jakby jakiś, nie wiem, z karabinem gadał. <laughs> Siema.